Cześć! W dzisiejszym odcinku średniej wielkości SUV, którego nazwa pochodzi od miasta w Arizonie. Jest też liderem sprzedaży tego typu samochodów w naszym kraju, a także doskonałym przykładem ewolucji koreańskich samochodów. Hyundai Tucson trzeciej generacji. Następcą pierwszej generacji był model iX35. W opisie znajdziecie link do takiej realizacji. Następnie Hyundai zrezygnował z oznaczenia literowo-liczbowego i wrócił do pierwotnej nazwy. Trzecia generacja Tucsona została zaprojektowana w Niemczech i rzeczywiście samochód bardzo dobrze wpisuje się w europejskie trendy, nie odbiegając designem od czołowych producentów SUV-ów oraz crossoverów. Jak mogliście zauważyć, na naszym kanale YouTube'owym znajduje się już kilka realizacji montażu instalacji gazowych do Tucsona. Wykonaliśmy już ich dziesiątki do omawianego modelu, jednak w tym odcinku nieco bardziej odsłonimy karty i porozmawiamy więcej o podzespołach instalacji. Zobaczmy, jak to wygląda pod maską. W prezentowanym modelu zamontowaliśmy instalację włoskiej firmy Romano, na którą oferujemy 5-letnią gwarancję z limitem 100 000 km bądź 3-letnią bez jakichkolwiek limitu kilometrów. Pokażemy Wam teraz, jak wygląda instalacja pod maską. Po pierwsze, zawsze kładziemy nacisk na estetyczną zabudowę instalacji, a z podzespołów, które zostały zamontowane, możemy wymienić m.in. reduktor, filtry, wtryskiwacze, które prawdę mówiąc działają ciszej niż wtryskiwacze benzynowe, komputer, przewody i to wszystko. Jednostka napędowa to silnik o pojemności 1,6 litra, gdzie paliwo podawane jest bezpośrednio do komory spalania. Co za tym idzie, ma oznaczenie GDI, czyli Gasoline Direct Injection, oraz generuje moc 132 koni mechanicznych. Przejdziemy teraz do kolejnego miejsca, którym jest wlew gazu, jest umieszczony obok wlewu benzyny. Jednakże, aby zatankować, należy skorzystać z adaptera, który dostajecie w zestawie, ponieważ miejsce pod klapką jest niewystarczające, aby zastosować pełne złącze. Dosyć spory bagażnik o pojemności 513 litrów, a pod jego podłogą znajduje się duży zbiornik gazu o całkowitej pojemności 69 litrów, przy czym zatankować możemy 55 litrów, a dystans, jaki pokonamy na pełnym zbiorniku, to około 650 km. Przejdziemy teraz do środka. Na życzenie klienta panel sterujący znajduje się w tym miejscu. Ze względu na to, że panel wyposażony jest w diody LED RGB, możemy go programować w taki sposób, aby wspasował się w podświetlenie wnętrza. Zwróćcie uwagę, że panel praktycznie w ogóle nie odstaje, co powoduje, że wygląda tutaj, jakby był fabrycznie. Wnętrze samochodu jest przestronne, spokojnie możemy podróżować w 5 dorosłych osób w pełni komfortowo. A jeśli chodzi o kwestie spalania i kwestie techniczne, poruszymy je w trasie.
Przy okazji serdecznie pozdrawiamy pana Mariusza, który przyjechał do nas z Rudy Śląskiej i od teraz będzie jeździł za połowę ceny. Samochód ma zaledwie 5 lat, jest z 2016 roku, a jego przebieg to niespełna 30 tysięcy kilometrów. W kwestii spalania benzyny na portalu Autocentrum średnio na 100 km ten samochód pobiera około 8 litrów benzyny, natomiast spalanie gazu w tym modelu będzie wynosiło około 7,5 litra plus 1,5 litra benzyny. I mam oczywiście na myśli spalanie na 100 km. Teraz pora na szybką kalkulację. Na każdych 100 km zaoszczędzimy 20 zł, po przejechaniu 1000 km będzie to 200 zł, natomiast po przejechaniu 10 tysięcy km w portfelu właściciela zostaje 2000 zł, a koszt zabudowy instalacji zwróci się po przejechaniu około 25 tysięcy km. Po montażu instalacji gazowej silnik pracuje równie dobrze jak na zasilaniu benzyną, nie odczujecie absolutnie żadnej różnicy w komforcie jazdy, nie czuć nawet momentu przełączania się między tymi paliwami. Jednostki napędowe w omawianym modelu na rynku europejskim to silniki z bezpośrednim wtryskiem o pojemności 1,6 litra i mocy 132 oraz 170 koni mechanicznych. Ta mocniejsza jednostka wyposażona jest w turbodoładowanie. Natomiast na rynku amerykańskim występuje również silnik 2.0 GDI, który dysponuje mocą 163 koni mechanicznych. Jednostki bardzo dobrze nadają się do zasilania gazem, a ich realizację montażu instalacji znajdziecie na naszym kanale YouTube'owym. Aby mieć pewność, że każdy etap montażu jest solidnie wykonany, nasi pracownicy są podzieleni na poszczególne grupy. Jedni montują zbiorniki, inni zawory tankowania. Osobna ekipa wykonuje montaż elektryki pod maską, a jeszcze inna w kabinie samochodu. A jeśli chodzi o programowanie, również wykonuje go inny pracownik. Na końcu każdy podpisuje się na liście kontrolnej. Taką kontrolę jakości wykonujemy już od wielu lat. W dzisiejszym odcinku dowiedzieliście się nieco informacji na temat instalacji gazowej w Hyundai Tucsonie. Jeśli jesteście zainteresowani montażem w naszej firmie, zapraszam na naszą stronę internetową www.gazautomix.pl. Jeśli nawet przyjedziecie do nas z drugiej części Polski, co nie jest rzadkością, czekają na Was nasze samochody zastępcze. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, dziękuję Wam za poświęcony czas. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Do zobaczenia.